Szczęść Boże, kochani, witam serdecznie na Podlasiu, w Gnojnie, w miejscu, gdzie Bóg staje się naszą polską granicą. Jestem od niedawna proboszczem parafii pod wezwaniem świętego Antoniego, parafii małej, bo liczącej niespełna pięciuset wiernych, ale parafii, która opiekuje się dwoma zabytkowymi kościołami, która podejmuje szereg różnych inicjatyw. Jedną z nich, którą wyznaczyłem sobie na początek, jest remont naszej salki parafialnej, która znajduje się w podziemiach plebanii. Salka przez ostatni czas nie była używana. Chciałbym, aby mogła służyć naszej małej społeczności. Jedną z pierwszych rzeczy, którą zrobiliśmy, jest toaleta. Już ona się tutaj znajduje, można z niej korzystać. I mamy dwa pomieszczenia do kapitalnego remontu. Chciałbym także, aby w wejściu do tej salki, w ogólnodostępnym miejscu, znajdowało się urządzenie A E D, którego w naszej okolicy nie ma, które pewnie przydałoby się i będzie jakimś zabezpieczeniem naszej lokalnej społeczności i turystów. Jeżeli chcesz wesprzeć naszą inicjatywę, potrzebujemy około piętnastu tysięcy, to bardzo serdecznie o to proszę. Z góry dziękuję i na Podlasie bardzo serdecznie do Gnojna zapraszam. Szczęść Boże.